To nasz dzisiejszy zakup, przewijak. Taki uniwersalny, może być dla chłopca, może być dla dziewczynki. Tu się kładzie dziecko, jest takie miękkie tutaj. Gąbeczka pod spodem, pieluszkę na to lub na przykład prześcieradełko. I się przewija dziecko. Półeczki, szufladki. Szufladki na kosmetyki, dwie półeczki tutaj. Przewijak jest na kółkach, tak więc się łatwo przesuwa. Ma również hamulce dwa, jeśli chciałoby się zablokować, żeby się nie przesuwał. Teraz już się nie przesuwa. A tu jeszcze tak się otwiera do góry i jest wanienka dla dziecka. Na pierwszych parę, myślę, miesięcy. Tu jest odpływ, tylko się wyjmuje odpływ i woda spływa. Wanienkę można również później wyjąć, jeśli już nie będziemy potrzebowali, czy na przykład wylać wodę. I oto taki nasz dzisiejszy zakup dla Ignasia.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.